Witam wszystkich serdecznie. Podczas tego odcinka będę mówił na temat berylowców, czyli pierwiastków tworzących drugą grupę układu okresowego pierwiastków chemicznych. Najważniejszymi właściwościami tych pierwiastków jest to, iż ich konfiguracja walencyjna wygląda w ten sposób, czyli NS2. Na przykład dla magnezu, gdzie N wynosi 3, bo w takim okresie się magnez znajduje. Będzie to wyglądało w ten sposób. Oczywiście piszemy gaz szlachetny poprzedzający magnez 3s2, czyli walencyjne elektrony znajdują się na podpowłoce 3s. Zwiększenie promienia atomowego wzrasta w dół grupy, ale promienie berylowców w ogólności są mniejsze niż litowców, czyli jak to rozumieć? Ano tak, że dla przykład weźmy czwarty okres, gdzie mamy potas i wapń, to potas będzie miał większy promień atomowy niż wapń. Berylowce są bardziej twarde i mniej reaktywne niż litowce. Berylowce występują na drugim stopniu utlenienia w związkach chemicznych i tlenki, wodorotlenki berylowców mają charakter zasadowy, oprócz tlenku berylu i wodorotlenku berylu, ponieważ te związki są amfoteryczne, tak samo jak sam beryl. Kolejnymi właściwościami jest to, iż w warunkach naturalnych są ciałami stałymi, natomiast nie występują w wolnej postaci w przyrodzie, bo tworzą związki chemiczne. Reagują z tlenem, tworząc tlenki i nadtlenki. Tlenki będziemy mieć od berylu do strontu, natomiast już od baru będą występować nadtlenki. Jak to będzie wyglądało w reakcjach? Weźmy sobie na przykład stront plus tlen, powstanie tlenek strontu, gdzie stront będzie na minus drugim, natomiast tlen będzie na stront będzie na plus drugim, natomiast tlen będzie na minus drugim stopniu utlenienia. I tutaj musimy postawić dwójeczkę przed strontem i przed tlenkiem strontu. I teraz reakcja jest uzgodniona. Jak to będzie w przypadku baru, który tworzy nadtlenki, do baru dodajemy tlen, no i powstanie nadtlenek baru. Reagują z wodą, tworząc zasady, z wyjątkiem berylu, ponieważ beryl jest amfoteryczny. Weźmy sobie na przykład wapń, dodać tlen, dodać wodę, powstanie wodorotlenek wapnia i wodór. Tutaj musimy postawić dwójkę. Z kwasami nieutleniającymi tworzą sole, ponieważ każdy z berylowców wyprze wodór z kwasu. Weźmy sobie na przykład znowu wapń, dodać HCl, czyli chlorowodór, Czyli wapń dodać HCl, czyli chlorowodór albo kwas solny, powstanie chlorek wapnia plus wodór. Z niemetalami tworzą sole. Możemy sobie z siarką, powstanie siarczek wapnia. Mówiąc o berylowcach, możemy sobie więcej powiedzieć na temat wapnia. Wapń tworzy bardzo rozpowszechnione w przyrodzie związki chemiczne, przede wszystkim w minerałach, w skałach i będzie to na przykład węglan wapnia. Będzie on w postaci kalcytu, aragonitu, wapieni, marmuru oraz kredy. Na przykład siarczek wapnia, czyli w postaci anhydrytu oraz fluorek wapnia w postaci fluorytu. Wapń jest miękki, można go kroić nożem. Spalany na powietrzu przechodzi w tlenek wapnia i azotek wapnia i ta reakcja na przykład dla azotu będzie wyglądała w ten sposób. Ca3N2 i musimy wziąć 3 mole wapnia. Istotniejszymi reakcjami związków wapnia jest otrzymywanie wapnia palonego. Otrzymuje się wapno palone z wygrzewania węglanu wapnia. To wygrzewanie zachodzić może w 1000 stopniach Celsjusza. Powstanie tlenek wapnia, czyli wapno palone i dwutlenek węgla. Otrzymywanie tlenku węgla 4 najczęściej można przeprowadzić tą reakcję poprzez dodanie do węglanu wapnia mocnego kwasu, mocniejszego kwasu niż kwas węglowy. Czyli powstanie CaCl2, woda i dwutlenek węgla. Poruszając temat wapnia, nie sposób nie wspomnieć o twardości wody, bo twardość wody powodują rozpuszczone sole wapnia i magnezu, czyli wodorwęglany, siarczany i chlorki. Możemy tutaj wyróżnić dwie kategorie twardości wody. Jest to twardość przemijająca, inaczej węglanowa, spowodowana obecnością wodorowęglanu wapnia oraz wodorowęglanu magnezu. A drugą kategorią jest twardość nieprzemijająca, czyli trwała, spowodowana obecnością siarczanów, chlorków wapnia i magnezu. Przemijającą twardość wody możemy łatwo się pozbyć poprzez na przykład przygotowanie wody. I wtedy będziemy mieć wytrącenie w związków wapnia w postaci węglanu wapnia. Kolejnym bardzo ciekawym pierwiastkiem wchodzącym w skład drugiej grupy układu okresowego pierwiastków jest beryl. Beryl jest amfoteryczny, tak samo jak tlenek oraz wodorotlenek berylu. Ta amfoteryczność objawia się w ten sposób, iż związki te nie reagują z wodą, natomiast reagują z kwasami i zasadami. Możemy tutaj napisać na przykład reakcję tlenku berylu z zasadą sodową. Powstanie wtedy związek kompleksowy albo inaczej sól kompleksowa. I ten związek będzie się nazywał tetrahydroksoberylan sodu. To będzie zachodziło w roztworze, możemy zapisać w roztworze, natomiast taką samą reakcję możemy przeprowadzić poprzez stapianie. Wtedy ten związek będzie wyglądał w ten sposób. Z kwasem tlenek berylu będzie reagował w ten sposób. Powstanie sól, tak, czyli chlorek berylu oraz woda. Kolejną ciekawą właściwością jest to, iż niektóre z berylowców będą barwić płomień palnika. Wapń będzie barwił ten płomień na ceglasto-czerwony kolor, natomiast stront na czerwony, bar na żółto-zielony oraz rad na karminowy. Na obrazku przedstawiony jest przykład karminowego barwienia płomienia.